Na górze róże, a małpy robią fiku-miku.
Kosmici mi coś zjebali w ósmym silniku.
Na górze róże, na dole Ricky i Bongos.
Tylko że niektóre wyrazy to dla mnie jakiś pojebany kosmos.
Na górze róże, a w lesie partyzanty.
Patrzcie, Ricky kręci blanty.
Na górze róże, a Kory i Trevor to dzbany.
Lucy mnie wyrzuciła, ojciec jest pijany.
Na górze róże, na dole rentierem bądź.
Proszę, żebym mógł palić i kląć.
Na górze róże, na dole dwóch strażników parkingowych.
Życie nie polega na chlaniu i żarciu paluszków drobiowych.
Na górze róże, a kanał 10 wyniki ogłasza.
Sorki, wzięliśmy się za srasquasza.
Na górze róże, na dole Cyrus prowokuje bójkę.
Wóz ma swoją specyfikę. Żeby ruszyć, wrzucasz trójkę.
Na górze róże, na dole drinków już wystarczy.
Wal się na ryja, w dupie ci chyba warczy.
Na górze róże, na dole znów przyjebał się syndyk.
Jezu, kurna! To całkiem dobry indyk.
Na górze róże, na dole kosmiczny hasz nie uzyskuje przychodu.
Co się stało? Gdzie jest dach od samochodu?
Na górze róże, na dole Michael Jackson w swetrze.
Popatrz! Kosze powietrze! Kosze powietrze!
Na górze róże, na dole straż leśna płynie łódką.
Randy. Ja jestem wódką.